Aby włączyć ciemny motyw na urządzeniu z systemem Android, wykonaj następujące czynności. Otwórz ustawienia. Wybierz kategorię Wyświetlacz. W sekcji Wygląd naciśnij na przełącznik opcji Ciemny motyw. Gotowe. Aplikacje obsługujące zmianę tej opcji zostaną automatycznie przełączone na ciemny motyw. Po naciśnięciu na nazwę opcji uzyskasz dostęp do dodatkowych ustawień ciemnego motywu. To już wszystko. Do zobaczenia wkrótce.